O godzinie dziewiątej czterdzieści jeden czasu ukraińskiego, czyli ósmej czterdzieści jeden czasu polskiego, konsul generalny R P we Lwowie Eliza Dzwonkiewicz i polscy dyplomaci złożyli biało-czerwony wieniec i zapalili znicze pamięci. Przed budynkiem konsulatu stanął baner ze zdjęciami dziewięćdziesięciu sześciu ofiar katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem.
Wszystkie te osoby były nieprzypadkowe. To byli ministrowie, urzędnicy, kapelani, osoby, które kochały Polskę, które służyły ojczyźnie i które poleciały tam nie tylko z obowiązku służbowego, ale dlatego, że czuli, że taką mają powinność. I dzisiaj my mamy powinność pamiętać o nich, o tych ludziach, którzy służyli ojczyźnie, bez względu na to, czy minęły dwa lata, trzy lata, jedenaście, czy minie kolejnych więcej lat.
Wieczorem w katedrze lwowskiej odprawiono mszę świętą w intencji ofiar. Liturgii przewodniczył proboszcz katedry lwowskiej ksiądz prałat Jan Nikiel. Modlitewnie uczcić pamięć zaginionych przybyli polscy dyplomaci oraz przedstawiciele środowisk polskich.
Mamy nadzieję, że to młode pokolenie, które, które rośnie, że ono będzie pamiętać o tych, którzy kochali ojczyznę, którzy oddawali za nią życie. Będą pamiętali tych, którzy w taki właśnie tragiczny sposób również dali świadectwo.
W rocznicę katastrofy smoleńskiej i zbrodni katyńskiej wartę honorową zawsze pełnią lwowscy harcerze.
Dzieci sobie muszą uzmysłowić, jak ważne osoby były na borcie samolotu. Tak, niektóre dalej to pamiętają, opowiadają już, o ile wyrosły, opowiadają to młodszym pokoleniom harcerzy. Um, ale właśnie warto wszystko jedno to powtórzyć.
To właśnie dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w uroczystościach w Lesie Katyńskim mieli wziąć udział lwowscy druhowie z harcerstwa polskiego na Ukrainie. Zofia Tkaczenko, jedna z trojga harcerzy ze Lwowa, była wtedy w Katyniu. Do końca życia zapamięta ten dzień.
Emocjonalnie na ten moment ty z początku masz szok, a potem kiedy ciebie odpuszcza, to u ciebie zaczynają się po prostu łzy ciec. I pamiętam, że podczas mszy żałobnej biły dzwony, by złożyliśmy kwiaty, a potem wszystko było jakoś tak bardzo szybko. Nas wtedy zabrali wszystkich do autobusów i od razu do pociągu.
O swoich wspomnieniach sprzed jedenastu lat opowiedział też harcmistrz Stefan Adamski.
Ja byłem w domu, myśmy byli w domu i nagle dostajemy od syna, który akurat tam pojechał, telefon, słuchajcie, co się strasznego stało. Jeszcze nie wiem co, wszyscy uciekają i tak dalej. No i wtedy już radio, bo nie telewizja, a radio polskie i z tego radia już była informacja, że się rozbił samolot i praktycznie wszyscy tam zginęli. No, szok był straszny i szok dla nas jeszcze tym bardziej straszny, jak gdyby dla harcerzy, że zginął tam I prezydent na uchodźstwie, prezydent Kaczorowski, który był w pewnym okresie przewodniczącym Harcerstwa Polskiego.
dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku to jeden z najtragiczniejszych dni w powojennej historii Polski. W katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób. Wśród nich prezydent Lech Kaczyński z małżonką, ostatni prezydent na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski, polscy parlamentarzyści i dowódcy wszystkich rodzajów sił zbrojnych.